Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Budowanie. Budujemy wielki zamek. W poprzednim odcinku zadałem wam jedno pytanie, na które chciałbym wam dzisiaj udzielić odpowiedź, jakie są wyniki ankiety. A dzisiaj budujemy taką mini stację alchemiczną. Ja chciałem, żeby tutaj był jeszcze teleskop, ale z tym teleskopem no, po przekątnej nie udałoby mi się tego zrobić. Próbowałem to na świecie testowym, także będzie tylko z takim szklanym częściowym dachem, ale myślę, że też fajne rozwiązanie, bo będzie można oglądać w nocy niebo. No i na tym dachu jeszcze zrobiłem taki mini ogródek z miejscem na ognisko, żeby wiecie, król miał gdzie spędzić czas, choćby, nie wiem, z żoną czy czymś, czy dziećmi. No, wracając do ankiety. Podliczyłem wszystkie punkty, które były w komentarzach. Aż 4 osoby zagłosowały, za co jestem bardzo wdzięczny. I pierwsza, jakby to powiedzieć, jedynka, czyli to budowanie, które właśnie oglądacie, zajęła drugie miejsce, czyli jest drugim najbardziej lubianą serią na tym kanale. I dostała 31 punktów od Was, za co Wam bardzo dziękuję. W takim razie raczej tego szybko nie będę kończył. Dwójka, czyli Survival, dostała najwięcej, pierwsze miejsce. Normalnie aż zadzwonić chcę. 33 punkty. Także oczywiście będę jak najbardziej się starał w tej survivalu robić ile się da. No i trzecie miejsce, z którego będziemy rezygnować, to jest 7 Days to Die. Dostało tylko 26 punktów. Także ten kanał zostaje typowo minecraftowym kanałem. A dzisiejszy filmik jest krótszy z tego tytułu, że każda sekunda, którą tutaj widzicie, to jest 20 sekund realnego czasu. Czyli jak widzicie, skoro budowałem to około 5 minut, no tu niektóre elementy są wycięte w przyspieszeniu, no to wiedzcie, że tak naprawdę to nie powstawało pół godziny. <laughs> To powstawało 20 razy 5 minut, czyli około godziny. Także mam nadzieję, że Wam się podoba. A i na koniec, jak zwykle, zostawiam Wam przejście z shaderami, takie pokazowe, żebyście mogli sobie dokładnie wszystko obejrzeć. Mam nadzieję, że nie będzie troszeczkę za szybkie i jakby co, dajcie znać w komentarzu. I widzimy się już w następnym odcinku w świecie Survival. A, zapomniałbym. Powiedzcie mi jeszcze w komentarzu, czy uważacie, że takie trochę bardziej przyspieszone filmiki, takie jak ten, że są trochę krótsze, ale bardziej zbite, Wam się bardziej podobają, czy jak robię te takie 12-15 minutowe z tej serii budowania?
Jeszcze raz chciałem Wam wszystkim bardzo podziękować, tym szczególnie, którzy wzięli udział w ankiecie, za to, że jesteście ze mną przy tym kanale, że udzielacie się. Te komentarze są dla mnie naprawdę ważne. Także dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!